Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na dwudziesty pierwszy dzień października. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Łukasza, rozdział dwunasty, wersety od trzynastego do dwudziestego pierwszego. Ktoś z tłumu rzekł do Jezusa: Nauczycielu, powiedz mojemu bratu, żeby się podzielił ze mną spadkiem. Lecz on mu odpowiedział: Człowieku, któż mnie ustanowił nad wami sędzią albo rozjemcą? Powiedział też do nich: Uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, bo nawet gdy ktoś ma wszystkiego w nadmiarze, to życie jego nie zależy od jego mienia. I opowiedział im przypowieść. Pewnemu zamożnemu człowiekowi dobrze obrodziło pole i rozważał w sobie, co tu począć. Nie mam gdzie pomieścić moich zbiorów. I rzekł: tak zrobię. Zburzę moje spichlerze, a pobuduję większe. I tam zgromadzę całe moje zboże i dobra. I powiem sobie: masz wielkie dobra na długie lata złożone, odpoczywaj, jedz, pij i używaj. Lecz Bóg rzekł do niego: głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. Komu więc przypadnie to, co przygotowałeś? Tak dzieje się z każdym, kto skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty u Boga. Moi drodzy, dzisiejszy fragment Ewangelii ukazuje nam kilka rzeczywistości związanych z dobrami materialnymi. Przede wszystkim widzimy tutaj człowieka, który przychodzi, aby Jezus był rozjemcą między nim a jego bratem w kwestiach spadku. Niestety łatwo możemy zauważyć, że dobra materialne i spadki niestety potrafią podzielić nawet najbliższych. I jest to konkretna wskazówka, że niestety, jeżeli zbyt mocno kładziemy akcent na dobra materialne, naprawdę możemy pogubić i stracić nawet to, co powinno być dla nas ważniejsze, a więc chociażby te relacje rodzinne. Druga rzeczywistość, o której mówi Jezus, to ostrzeżenie przed chciwością, bo łatwo jest naszej ludzkiej naturze iść w kierunku chciwości, pragnieniu posiadania. Natomiast Jezus wyraźnie mówi, że życie nasze nie zależy od naszego mienia. Kolejna rzeczywistość to właśnie wyjaśnienie tej rzeczy, tego, o czym mówi Jezus, czyli przypowieść o człowieku, który Był bogaty, dobrze mu obrodziły, obrodził jego majątek, no i pomyślał sobie, że wykorzysta tę sytuację, aby wzbogacić się jeszcze bardziej, aby jeszcze lepiej korzystać z życia. Natomiast to, co usłyszał od Pana Boga, to właśnie to, że tak naprawdę za chwilę może odejść z tego świata i co stanie się z jego majątkiem. Miejmy świadomość tego, że świat, dobra materialne przemijają, że tak naprawdę już za chwilę możemy odejść z tego świata. I co wtedy stanie się z naszym majątkiem? Bardzo często niestety jest tak, że o majątki ludzie się kłócą i po prostu e, zaczynają się różnić między sobą właśnie przez to, że jest jakiś majątek do podziału i ktoś uważa, że niesprawiedliwie jest dzielony. Natomiast Jezus w dzisiejszej Ewangelii zachęca nas do tego, abyśmy byli bogatymi u Boga, a nie bogatymi w kwestiach materialnych, a nie bogatymi tutaj na ziemi. A być bogatym u Boga to przede wszystkim miłość, która, którą okazujemy innym ludziom. Jeżeli czynimy miłość, nawet wykorzystując te dobra materialne, które posiadamy, a może przede wszystkim wykorzystując te dobra materialne, które posiadamy, to to są skarby, które są ważne u Pana Boga i to są skarby, które, dzięki którym możemy zyskać naprawdę wiele, bo nawet życie wieczne. Bądźmy więc, moi drodzy, bardzo ostrożni w korzystaniu z dóbr materialnych. Starajmy się je dobrze wykorzystywać, czyniąc miłość, a nie gromadząc, aby po prostu mieć. A wtedy na pewno nie pogubimy się w tym naszym podejściu do dóbr tego świata, które, tak jak mówi nam wyraźnie dzisiejsza Ewangelia, po prostu przemijają. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za tę dzisiejszą Ewangelię, za to, że pouczasz nas o tym, co powinno być dla nas najważniejsze. Dziękuję Ci, Panie, za to, że ostrzegasz nas przed chciwością, a uczysz miłości, bo to właśnie miłość okazana drugiemu człowiekowi to są te skarby, które dla Ciebie są ważne i to są te skarby, które w Twoich oczach mają znaczenie. Pomóż nam to zrozumieć i pomóż nam tak żyć. Chroń nas, Panie, przed wszelkimi podziałami związanymi z majątkami i dobrami materialnymi. Modlę się, Panie, za tych, którzy pogubili się w swoim życiu. Modlę się za te rodziny, które poróżniły się z powodu dóbr materialnych. Panie, daj im łaskę zrozumienia i prawdziwej zgody. Niech tak się stanie. Amen. Bóg zapłać, moi drodzy, za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.